Cześć, to ja Łukasz. Dzisiaj znajdujemy się w malowniczej miejscowości w powiecie szczecineckim, aby przedstawić Wam naszą kolejną realizację. Jest to projekt Nevada w wersji klasycznej z naszej stałej oferty. Projekt Nevada cieszy się dużym zainteresowaniem ze strony kupujących. Jeśli chodzi o pokrycie dachowe, jest to blachodachówka w kolorze brązowym. Wykonaliśmy również podbitkę w tym samym kolorze. Zaś jeśli chodzi o elewację, inwestorzy zdecydowali się na pokrycie całego budynku tynkiem silikatowo-silikonowym w kolorze białym. Tak jak w pierwowzorze wykonaliśmy również taras na całej długości budynku o wymiarach 2,5 metra na 10. Jak widać, jest on częściowo zadaszony. To, co przykuwa szczególną uwagę klientów, jest to otwarty sufit w salonie, tak zwany katedralny, ale o wnętrzu opowiem Wam w środku. A Ty, jeśli jeszcze nie zaobserwowałeś naszego kanału, kliknij ten przycisk na dole i dzwoneczek, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Pozdro! Dom Nevada jest to dom o powierzchni 55 m2. Ściany działowe zostały wykonane z konstrukcji drewnianej C24 o wymiarach 45 na 95 mm oraz 45 na 145 mm. W ostatnim czasie została wykonana instalacja wodno-kanalizacyjna. Obecnie czekamy na wykonanie instalacji elektrycznej oraz posadzki. Jeśli zaś chodzi o wykończenie ścian, będą one pokryte płytami karton gips. Jak już wspomniałem wcześniej, mamy tutaj otwarty sufit w salonie, czyli tak zwany katedralny, co pomimo tego metrażu daje nam tu naprawdę bardzo dużą przestrzeń do życia. Dodam tylko, że sufity w całym domu będą drewniane. Jeśli zainteresował Was projekt Nevada, więcej informacji na jego temat możecie znaleźć na naszej stronie internetowej, do której link znajduje się w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.